Cześć, dzień dobry wszystkim. Dzisiaj przyczepa do malowania. Najpierw muszę spawy poczyścić i później to omalować. Rama, wszystko pod spodem jest pomalowane, tylko zostały burty. No ale jeszcze zanim to, to trzeba wspawać tutaj syp. Syp, syp. Tutaj w to miejsce, czyli prawa burta w przedniej części na środku, ale w tej przedniej połówce. No i teraz tak, e, wygląda na to, że tutaj musimy wyciąć e, do końca, łącznie z tą ramą dolną, z tym profilem. Czyli dobrze by było od środka sobie szczepić jakimś materiałem, płaskownikiem czy czymś takim, czymkolwiek, żeby jak przetnę, wiecie, to, to jakieś naprężenia powstały na pewno podczas spawania, to nie ma możliwości, żeby nam tą burtę nie wygięło w jakąś dziwną stronę i będziemy się później pastwić nad tym. Także tak, muszę sobie otworzyć kawałek jakiegoś materiału, wiecie, szczepić trochę dalej, tu i tu, żeby przy wycinaniu, znaczy ja sobie najpierw tutaj natnę tą ściankę mniej więcej tak, żeby to pasowało, przymierzę, a później zostawimy, zostawimy resztę, szczepimy to i z tamtej strony wytniemy i myślę, że będzie dobrze, nie powinno to się powyginać. To mamy prawie wycięte. Tam z tyłu jest wspawany kawałek, to już dołem w zasadzie się nie trzyma, zostało górą to zło. Składam burtę na zewnątrz, otwieram i dotniemy. Tam są chyba punktowe spawy. Tutaj musiałem trochę wciąć, ale no normalka, bo to jak się tnie tarczą dużą, no to tam było wtopione w rogu. No dobra, dziurę zrobić to każdy potrafi. Teraz trzeba to wyczyścić, przymierzyć, no i spawamy wsyp. Wszystko wspawane, pasuje fajnie. Jeszcze tutaj jest element dorobiony pod tylne lampy. Muszę go zamocować, żeby już malować wszystko razem. Wręcz wymarzona do takiej roboty. Słuchajcie, samo malowanie nie jest czymś nadzwyczajnie trudnym, nawet pistoletem. A to raz, drugi, jak się spróbuje, to już wiadomo, o co chodzi. I tutaj na takiej przyczepie to zbyt wielu błędów popełnić się nie nada. Jak się poleje za dużo, no to będzie zaciek. Natomiast najtrudniejszy etap to jest właśnie o takie i przygotowanie tego niestety do malowania, bo ten etap jak pominiecie, to wszystko będzie spaprane. No i sprzęt w podkładzie troszkę już przeschło, także jeszcze póki widno, no finalnie kładziemy warstwę. Tutaj pistoletem malu, maluję takim, pokażę Wam za kilkadziesiąt złotych. Sprzęt adekwatny i do farby, i do moich umiejętności, ale tutaj niczego innego nie potrzeba. Tam jakieś cztery bary mam ustawione. Taki odwadniacz z regulatorem założony na linię, żeby nie pluło olejem ze sprężarki. No i w zasadzie tyle. Jakoś to tam, jakoś to tam pyli i jakoś to tam będzie. Nie ma tutaj co się bardzo mm, nad tym, że tak powiem, rozwodzić, bo to tylko przyczepa, tak? Potrzeba, żeby było równo pokryte i żeby nie rdzewiało. Ale taki z dolnym zbiornikiem, no taki typowy, nie wiem, może ze czterdzieści złotych kosztował, ale do takich rzeczy się nadaje. No i lakier położony, nie wyszło najgorzej, powiem wam, że na jakim Jaguarze albo czymś takim. Gdyby tutaj nie ten incydent, to by było prawie idealnie, o tutaj, ale to o hak transportowy. Normalne to, czy tutaj, czy teraz, czy później zdarzy się to znowu. Mm, dobra, zostało jeszcze co? Rozciągnąć elektrykę, nowe światła, wiązkę i przyczepa może wracać do czynnej służby. Rozciągam sobie wiązkę, chciałem wam coś pokazać. Instalacja jest nowa. W zasadzie tak, to taki półprodukt do rozciągnięcia. Tu mamy podłączone już gniazdko. Rozkręciłem sobie, żeby zobaczyć, jak to tutaj jest kolorami. Tu by się zgadzało wszystko, tak? Żółty, zielony, kierunkowskazy, czerwony. To są światła. Biały masa pod trójkę. No i tam jeszcze stop czarny. Ale już tutaj na przykład do tylnych lamp z gotowymi, z gotowymi wsuwkami mamy już tylko biały, czerwony, czarny. Tam mamy to samo, biały, czerwony, czarny. I jeszcze mamy kawałek wiązki przyszykowanej do, wiecie do czego, do, o, do yy, złącza, żeby tutaj gniazdo zamontować kolejne. Jakby w tandemie przyczepy chodziły, no to żeby to spiąć taki zestaw. No i kolejny kabel, gdzie tutaj jeszcze jest, nie mamy już żółtego, tylko mamy brązowy, nie ma też czarnego. Taka, wierzcie, składanina. To się da połączyć, to nie jest problem, bo to jest kilka kabli tylko, ale no to takie utrudnienie, bo jakby ktoś kiedyś czegoś szukał, to po kolorach se nie poszuka. W zasadzie ostatnie próby, okazało się, że namieszałem tutaj z gniazdem. No, kolory są w każdym odcinku kabla inaczej. Idąc na obiad myślę, dobra, będę pamiętał, a jak przyszedłem, poizolowałem już wszystko w puszce, to się okazuje, że nie pamiętałem, pomieszałem, jest zamieniony kierunkowskaz z postojówką, ale to się zaraz da odkręcić i mamy problem. O, właśnie, zobaczcie tutaj jaki zestaw. Taki zestaw na drodze to by robił robotę. Chodzi mi o to, że mam sprawne gniazdo tutaj do próby. O, i te nie świecą. Obrysówki. E, prąd jest, ale prawdopodobnie masy nie ma na ramie, bo ta rama, e, ta półrama od całej tej skrzyni ładunkowej, ona nie jest na metalowych mocowaniach, tylko na takich gumowych poduszkach i prawdopodobnie tutaj na tej obudowie nie mamy masy. Muszę jakiś dodatkowy kabel dać, połączyć, e, połączyć tą dolną ramę z górną i będzie, będzie git. No, a tak to o, prawie że koniec. No mamy ostatnie poprawki naniesione. Teraz mamy światła pozycyjne. Idziemy włączyć zapłon. Stop, zobaczymy. A i tutaj tak samo już jest naprawione. Pięknie. Lewy chociaż tutaj jest lewy, dobra. No i mamy stronę prawą.
Tyle. I tym pozytywnym akcentem, że się udało, kończymy film, a ja życzę Wam zdrowych, wesołych, pogodnych i rodzinnych świąt Wielkiej Nocy i widzimy się już po świętach. Wszystkiego dobrego, wszelkiej pomyślności.